Nie mam czasu na błędy. Nie mam czasu.
Kurwa te emocje, kurwa te emocje, te wybuchy, brak dźwięków, gdy uderza w stół.
Te wybuchy, i ten brak dźwięków, gdy uderza w stół.
Co mu kurwa robi? Co mu kurwa robi? Okej. Okej. Nie wiem, gdzie ty, chłopie, miałeś kręgosłup, ale już go chyba nie masz.
Nie wiem, gdzie ty, chłopie,
Chłopie, miałeś kręgosłup, ale już go chyba nie masz.
I co teraz? I co teraz?
What the fuck?